Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcinku z Pet Simulator X i dzisiaj opowiemy sobie, znaczy dzisiaj, dzisiaj to ja wypuściłem sporo filmów, ale nieważne. Dzisiaj opowiem wam w tym filmie, o co chodzi dokładnie z Huge Chef Catem i czy on w ogóle będzie do tego trzydziestego pierwszego marca, czy będzie jeszcze dłużej, bo słuchajcie, ten temat jest naprawdę moim zdaniem chory lekko, ponieważ tak, no powiedzmy sobie od początku, opowiem wam, o co chodzi i pokażę wam coś jeszcze mega fajnego, co zdobyłem w My Restaurant. No i jeszcze taka najważniejsza sprawa, zbliżamy się do Huge Chef Cata, więc dziewięćdziesiąt pięć tysięcy trzysta trzydzieści widzowie, celebryta, lifeguard, dobra, lecimy! Nie no, naprawdę jest grubo widzowie, naprawdę grubo przychodzą, także słuchajcie, obejrzyjcie sobie wszystkie moje filmy na kanale, to też zrobicie to tak szybko, ponieważ, uwaga, n-, ogólnie, m, może wyjdziemy tutaj i na spokojnie wam opowiem. Słuchajcie, jeżeli chodzi właśnie o, o Huge Chef Cata, to on miał wejść trzydziestego pierwszego marca z aktualizacją My Restaurant, z update'em, co nie? No i generalnie oni to jednak wystartowali pięć dni wcześniej, dokładniej dwudziestego szóstego marca w niedzielę, e, jeżeli dobrze kojarzę, chyba że to był poniedziałek, no nieważne, w każdym razie zrobili to o wiele wcześniej, co napisali na devblogu i wy to teraz widzicie, ja wam to wklejam i generalnie tam napisali, że będzie wcześniej, no i super, dodali tego Huge Chef Cata, ale teraz myśląc dalej, jakby nie ma w ogóle daty zakończenia i to jest moim zdaniem bardzo krzywdzące, no bo jakby dlaczego ma, jakby dlaczego nie podają, nawet jeżeli ludzie na Twitterze ich pytają, do kiedy mamy czas, cisza, normalnie na, te, na to pytanie nigdy nie odpowiedzą, czajcie? To jest jakaś grubsza zagrywka, nie wiem dokładnie, o co chodzi, no naprawdę nie rozumiem tego, jakby w momencie, kiedy ogłasza się taki, takie coś, że w jednej gierce możecie zdobyć coś do drugiej, no jest to też gra jednej osoby, tak? Jednego twórcy powiedzmy, znaczy ktoś inny nad tym pracował, no ale generalnie Prestonik wie, o co chodzi, sobie to polecił, e, właśnie w sposób taki, że Huge'a daje. No i słuchajcie, moim zdaniem tak czysto zdrowo po prostu byłoby podać datę ludziom, żeby sobie obliczyli po prostu, ile mają jeszcze czasu, bo ja wam nie odpowiem, nikt wam nie odpowie, dosłownie nikt. Z czasem, kiedy to nagrywam, jest dziewiętnasta dwudziestego ósmego marca, słuchajcie. Może po tym filmie ktoś powie, ale na razie nie ma. Nie ma żadnej daty, żadnej godziny, dosłownie niczego. Kiedy skończy nam się Huge Chef Cat? Nie wiadomo, nikt tego nie wie i to jest dla mnie chore, naprawdę, bo nikt tego nie wie. Słuchajcie, też co ciekawe, w ogóle sobie zabrałem stąd stoły, żebym nie podnosił ciągle talerzy i sobie stoję i tak klikam tutaj, maszuję ludzi, żeby wchodzili i wchodzili. Oczywiście warto kupować, y, tutaj te, wiecie, sztućce i kupię kolejne, żeby było jeszcze szybciej, żeby, wiecie, tutaj jedli jeszcze szybciej. Dobra, panowie, czy ja mogę tutaj? Mogę, okej, no to wbijacie. Proszę brać sztućce, super, V I P customer, no i widzowie widzicie, to już naprawdę blisko, jak to zdobędę. Ale wracając do tematu, nie wiemy, kiedy to będzie, nie wiemy, kiedy się skończy, więc no jest to przykre, bo może ktoś mieć na przykład, wiecie, Za jakieś trzy dni okaże się, że ktoś ma tyle co ja, dziewięćdziesiąt pięć tysięcy sześćset jedenaście na przykład w wyniku, tak wiecie, tutaj daję taki losowy wynik. No i mm, powiedzmy, że nagle mówią, a dobra, to my już zabieramy tego huge'a. No i ktoś, kto sobie robił, siedział długo, bo to naprawdę długo się siedzi, jeszcze bez żadnych e, rush hour, bez, bez, game, bez game passów, przepraszam, bez game passów, naprawdę mega ciężko jest to wbić. Ja używałem rush hour, widzowie, kilka razy i dlatego tyle wbiłem. Jakby To, to na pewno mi mega pomogło, nie? W sensie to nie jest aż takie mega O P, no bo to na godzinę jest, ale na pewno mi pomogło. Na pewno mi pomogła studnia, o której jeszcze raz wam wspominam. Jeżeli chodzi o tą studnię tutaj, na pewno bug z Mikołajem też mi pomógł. Oglądajcie filmy na kanale, to się dowiecie. Na pewno ta studnia tutaj, która jest co pięć godzin, mega oddaje, bo ona daje, dam, daje wam darmowego oczywiście rush hour. I jest jeszcze jedna rzecz, widzowie, od razu powiem. Nie wiemy, nie znamy daty, więc róbcie ile wlezie, żeby po prostu zdobyć tego huge'a. Być może wyłączą go na nowy update w My Restaurant. Wiecie, o co chodzi, jak już wejdzie też do Pet Simulator, no bo na pewno to wyłączą, ale nie wiemy kiedy, bo na pewno to wyłączą. To nie może być tak, że jest limitowane, ale tego nigdy nie wyłączą. Słuchajcie, co warto kupić jeszcze i to przyspieszy waszą gierkę. Jeżeli udało wam się zdobyć baga z Mikołajem, to slot machine tylko czeka, żebyście kupili. Po prostu, jakby co dziesięć minut możecie za dziesięć tysięcy dolarów, co jest małą kwotą, zalosować jakąś fajną rzecz, jakiegoś boosta. Ja to zrobię, patrzcie teraz. To tak wygląda. I możemy w nieskończoność co dziesięć minut mm, używać tego i używać. Okej. I co to będzie? Mamy... Mm, advertising, okej, kampania jakaś przez osiem minut i Hyper Stove, czyli generalnie będziemy mieli mega dużo klientów, jeszcze więcej, a ja mam nawet rush hour odpalone ostatnie, ostatnie w tym My Restaurant, bo wydaje mi się, że po tym już huge'a dostanę. No oczywiście nagrywka z tego będzie i opowiem wam, co z tym zrobię. Nie wiem, czy go sprzedam, czy jak, zobaczymy cenę. Na pewno cena tego huge'a mega spada, jakby wczoraj ona była konkretna, bo nawet osiemset milionów, a teraz widziałem, że sto pięćdziesiąt chyba, także widzowie naprawdę, jeżeli chodzi o tego huge'a, to on na pewno będzie gdzieś tak, no myślę, że skoro nadal nie wiemy, kiedy się to skończy i będzie dość długo trwało, to myślę, że to nawet spadnie do takiego pterodaktyla za dwadzieścia B, tak mi się wydaje i dlatego myślę, czy go sprzedać, czy go sobie zachować tak dla po prostu, wiecie, no że fajna pamiątka taka limitowana. Dajcie znać, co wy zrobicie, sprzedacie, czy zostawicie sobie jako pamiątkę. Chcę to wiedzieć, bo jakby sam nie wiem, na co się zdecydować oczywiście. Dajcie znać, co o tym myślicie, zostawcie łapę w górę pod tym filmem. Mam nadzieję, że wam, znaczy wam nie odpowiedziałem, kiedy się kończy, bo naprawdę nie wiem i nikt nie wie, oni to ukrywają na razie, widzowie, więc serio, nie, nie jestem w stanie powiedzieć. Teraz już wiecie, że na pewno żadnego tam trzydziestego pierwszego marca się to nie kończy, chociaż może się kończyć, ale mówię, tego nikt nie wie, kiedy się to skończy, po prostu wam mówię, żebyście wiedzieli, bo ja też tutaj troszkę źle powiedziałem. W sensie sam się nakręciłem, że trzydziestego pierwszego się kończy, skoro no tak było napisane, a to chodziło bardziej, że wtedy się zaczyna, jakby z update'em, a no zaczęło się wcześniej, no to nie wiemy, kiedy się skończy, prosta sprawa, także przepraszam też tu za wprowadzenie w błąd mały, no ale mówię, ja się jarałem tą grą tak jak i wy i też nie, nie wiedziałem, co się dzieje, ale przyjrzałem się i no po prostu nie podają daty, no też chamsko z ich strony, no ale cóż, nic nie zrobimy, ja wam dziękuję za obejrzenie i cześć.